Dzień dobry. Dzień dobry, witamy. Jessica, to jest miejsce, o którym Ci mówiłam, bardzo wyjątkowe dla mnie, na Powiślu, obok Wisły w Warszawie. Jest to wydawnictwo i księgarnia w jednym. Zadamy Pani tutaj kilka pytań i poszukamy wspaniałej książki dla Ciebie. Mam nadzieję, że nie jednej, no i dla mnie też coś oczywiście. Szukamy czegoś fajnego dla Jessiki, więc mam prośbę. Proszę nam pomóc w znalezieniu super kilku książek dla Jess. Coś edukacyjnego dla dziesięciolatki. A ja pyszną kawę poproszę i to ciasto wygląda bardzo apetycznie.
Zofia Różycka upiekła właśnie tą tartę i niedługo książka Zofii Różyckiej Alfabet Ciast zostanie wydana w naszym wydawnictwie, w wydawnictwie Dwie Siostry.
Super, bo to jest w ogóle bardzo fajna nowina. Yy, słuchajcie, taka mała ciekawostka, Jess, chodź do mnie, nie, nie chowaj mi się. Yy, tutaj nie tylko kupisz świetną książkę, zjesz, jak widać, pyszne ciasto, prosto z książki kucharskiej, ale i wybierzesz coś naprawdę świetnego dla swojego dzieciaka. Dzisiaj dla Jessiki oczywiście, więc ja idę pobuszować po najlepszej księgarni w Polsce. Ponoć z pełną buzią się nie mówi, ale ja mam za wiele do powiedzenia, przepraszam. Wybaczcie. Jessica szuka książek dla siebie. Ja znalazłam moje ulubione propozycje. Jest to cudowny atlas mapy. Aleksandra i Daniel Mizielińscy za tym stoją. Ogromny sukces i wydawnictwo Dwie Siostry. Obrazkowa podróż po lądach, morzach i kulturach świata. Propozycja numer dwa to jest przewodnik po Polsce dla dzieci. Ten przewodnik poleca rodzicom i dzieciom. Obiecuję, przysięgam, że sprawdzę wszystkie miejsca osobiście i zdam relację na portalu Najlepsze dla Dzieci oraz wydawnictwo Dwie Siostry. Jestem przekonana, że sprawdzą też, czy byłam słowna. I trzecia propozycja, której nie czytałam, to jest Mamma Mia, ale nie wiem dlaczego wzbudziła u mnie ogromne zainteresowanie. Może dlatego, że są to Włochy dla dociekliwych, a ja kocham podróże. Tymczasem idę sprawdzić, jakie książki wybrała Jessica i umieram z ciekawości. Jess, jestem. Co masz?
Mam książkę o Londynie.
A, super. Co jeszcze? Jeszcze coś?
To już to jedna strona jest chyba.
A zobacz, co ja mam. Torbę i w środku mam książki niespodzianki, ale to za chwilę ci powiem co i jak. Można chwilę odpocząć. Pokaż, co masz. Pokaż swoje skarby.
To jest książka o Londynie, w której jest napisane, że jest około sześciu tysięcy autobusów.
sześć tysięcy autobusów w Londynie?
Tak, i to dwupiętrowych, dwupiętrowych.
Dwupiętrowych, czyli sześć tysięcy auto. O Boże, to jest nieprawdopodobne. Ja mieszkałam, słuchajcie, w Londynie siedem lat, ale tej informacji nie posiadałam. Pokaż mi, co jeszcze, czego jeszcze się dowiedziałaś z tej książki?
Z ksi-, z tej książki Wiedziałam, że to są przepiękne miasta. Prze- tu jest przepiękne miasto.
No to Londyn jest cudowny, to prawda. A byłaś kiedyś w Londynie, kiedykolwiek?
Nie, nie byłam.
A czy to jest prawda, że ktoś bliski z twoich osób mieszka w Londynie?
Tak, moja babcia.
Babcia. No to słuchajcie, kupując taką książkę, oto jest Londyn, nie tylko nauczysz się podstawowych informacji o Londynie, ale i przede wszystkim nabierzesz ochoty, żeby go zobaczyć osobiście. Jess będzie miała powód przede wszystkim odwiedzić swoją babcię.
A ja znalazłam taką książkę pod tytułem Nie odrobiłem lekcji, bo
A? O?
porwało mnie U F O.
O Boże, Jess!
Bo właśnie kiedy usiadłem do lekcji, najechali na nas wikingowie.
O matko, matko, to są wymówki, żeby nie odrabiać lekcji. Świetne, zabawne, dowcipne. Po prostu najlepsze dla dzieci. No okej, to teraz moja kolej. Abracadabra, hokus pokus. To jest Jess, książka dla ciebie i to jest taki ode mnie prezent. Książka, o której już mówiłam wcześniej. Włochy dla dociekliwych. Ja kocham Włochy, Włochów. Jess, to dla ciebie i kocham włoską pizzę.
Dziękuję.
Słuchajcie, miejsce jest magiczne. Pizzy tutaj nie zjecie, ale poczytacie świetne książki, kupicie książki i napijecie się pysznej kawy. Mamy najważniejszą chwilę naszego odcinka. Jest to chwila trudna. Musimy ocenić miejsce. Jessica, ile dajesz gwiazdek?
Ja to jest bardzo super, mi się tak podoba, te książki są najlepsze, najbardziej mi się podobała ta o nie odrobiłem lekcji, bo...
O Jezu!
I o Londynie, ona jest taka ciekawa, się dużo o tym nauczyłam, ale też jakie dobre jest ciasto, takie pyszne.
Mm, ciasto rzeczywiście jest pyszne. Ja, Jess, daję gwiazdek pięć. Moi drodzy, i daję pięć gwiazdek dlatego, że to miejsce jest po prostu wyjątkowe. Jest to uczta dla ciała i dla ducha małego i dużego człowieka. Ale zdradzę Wam pewną tajemnicę. Jeśli Wasze dziecko powie Wam, że nie odrobiło lekcji, bo znaleźliśmy zabłąkanego pingwina, więc zabraliśmy go na biegun północny. Ale przecież pingwiny żyją na biegunie południowym. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że po prostu odwiedziło księgarnię Dwie Siostry i się świetnie bawiło na Powiślu w Warszawie. Zdecydowanie jest to najlepsze miejsce dla dzieci. Polecamy serdecznie. A, uwaga, nie zapomnijcie, ty Jess, o warsztatach, które odbywają się w każdą sobotę. Do zobaczenia!